Last signal was from 500 feet below ground. 7 months ago. You're not gonna find anyone alive down there.
Now, who invited you here?
Co tu się wydarzyło?
Co to jest za miejsce? Wszędzie śnieg. O, jednak ktoś przeżył.
Halo? Co się stało?
Halo, no.
Gdzie my jesteśmy?
Spadliśmy, spadliśmy, tam jest helikopter. Ej, szybko, tam ktoś leży.
Szybko.
Kelvin. Musimy go podnieść.
Ma tak napisane.
Halo, co ci jest? Ej. On ogłupiał?
Gdzie my jesteśmy? Czyżby to była ta wyspa, na którą mieliśmy przylecieć? Znaleźć te osoby?
O, jesteś, dobra.
Wow!
Ale cię owaliło, Kelvin.
Czekaj, bo zleciałem gdzieś.
Dasz radę tu wejść?
No chyba.
No tak naprawdę, widzowie, to cześć, witajcie, z tej strony Foksiak, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale.
Piękny
Jest ze mną Moziak, siema.
Halo?
Jak widzicie, wylądowaliśmy na wyspie odludnionej w ogóle. Tutaj chyba nic nie ma. Pusto jest, jesteśmy tylko we trójkę.
Winem.
No i otworzymy sobie teraz tą zawartość tej saszetki. Okej, mamy nóż, notes i siekierę. I GPS, dobra.
Chyba się noc robi.
Sprawdzę na mapie, która jest godzina. Jest... Fajne urządzenie, dobra, 10. jest dopiero, więc jeszcze nie, jeszcze mamy dużo czasu. Dobra, chodź pozbieramy sobie lód ze skrzynek, amunicję, jakieś tej rzeczy, jest plandeka, tarcza do strzał. To coś jest podobno gdzieś przed nami. Chodź trochę szybciej. Co tak się wleczesz?
Staminę.
Zaraz podobno nam się powinno ukazać jeziorko takie. O, jest, faktycznie, zamarznięte.
Po im chodzić?
Tak, nie powinno się zarwać.
Jakieś wózki to są. Ej, jest obóz!
Można by było je rozwalić?
Te wózki nie.
Nie, chodzi mi o to.
Co? A, lód nie. Ej, tutaj coś jest. Chodź do mnie.
O. Ty, tu coś jest.
Zobacz tutaj. Patrz.
To jest spalnik gazowy chyba.
Nie, nie, tutaj, tutaj, w tym miejscu.
A to jest jakiś nożyk? Otwieracz do konserw.
A, otwierasz do puszek, no. Akurat mam jedną, to otworzę i zjem. Okej, zjem. Te konserwy są fajne, bo one dużo dają. One dają jednocześnie jedzenie i nawodnienie. Ej, chodź tutaj. Zobacz. Tu jest jaskinia.
Dobra taka. Ciekawe, czy się te da rozwalić.
Nie jest tak zimno, że się nie rozwalą.
Ale fajnie, jakby tak się rozbryzgiwały.
Chodź powoli. Ej, zobacz ty. Patrz. Kościotrup.
Walnij sobie w ten. Echo jest.
No, słyszę właśnie. Są jakieś skrzynie.
Weź Kelvina. No bo dobra, niech zostanie.
On niech tam poczeka.
Las jest. Tu jest jakiś ziomek z... O, wódka, je?
<laughs> Te szmatki też to są, to je bierz. To jest jakieś zejście na dół w ogóle. Gdzie ty idziesz? Idziemy tam zobaczyć?
Nie wiem, czy tam iść. A jak tam będą kanibale? O kurde. Ty, ja umrę zara.
Żyjesz? To idę cię podnieść. Ty żyjesz czy nie?
Jak otworzyć tę matę?
Ale to weź ją podnieś. To później zrobimy. Aha, i tutaj nic nie ma. A nie, czekaj, jest przejście.
Jakiś...
Jest jakiś napis. Site B, jesteśmy w strefie B.
Musimy rozbroić bombę.
Inversion. Zobacz, zobacz, tutaj coś leży. Wziąłeś tą kartkę?
Site B, inversion.
To jest odwrócone. Drugi jest odwrócony do góry nogami.
Inversion. To jest to samo pisze.
No wiem, właśnie jest odwrócony.
Inversion. Aha, czyli...
A jest jeszcze site A.
Nie, bo tu chodzi o to, że są dwie części tej mapy. Zobacz, site B to jest góra, site A to jest podziemia
No a to jest pod ziemią. A inversion to jest, że na powierzchni. Pomiędzy tym.
i podpowierzchnia.
Mamy też jakąś książkę. Możemy otworzyć. Aha, tutaj są budowle. Jeszcze jest inny tryb tej książki. A, tutaj też są budowle. Okej. Jest puszka z jedzeniem, weź ją sobie, jeśli nie wziąłeś. I szmatkę. I możemy wychodzić stąd, bo też nic więcej nie ma.
Dziękuję. Dziękuję.
Wychodzisz?
Dobra. Idę.
Patrz, teraz przetnę linę. Sorry. <laughs> Weź, masz leki? Czy nie masz?
Mam wódki, mam 3 wódki.
A no to nie, dobra, chodź.
To jest lek na zgojone serce.
Chodź. <laughs> Słyszałem to. Dobra, jest Kelvin.
Złamane.
Co to jeszcze na mapie jest? Nie ma już nic takiego. Dobra, chodź, wychodzimy stąd. Trzeba znaleźć jakieś schronienie miejsce, żeby jakąś bazę wybudować. To jest strumyk, a my sobie pójdziemy o to.
Jak zgasić tą zapalniczkę?
L kliknij.
A, no dobra.
A pod E...
L?
Tak, L.
Bo ja mam pomysł.
Pokazuje mi na minimapie, że tutaj gdzieś jest jaskinia. Sarna.
No wiem właśnie, widziałem ją. O!
Ej, on coś trzyma. Ej, zobacz. Patrz. Odsuń się, zobacz na mnie. Proca. Tutaj ten gość ma. Miał, on miał.
Też mogę wziąć. No.
Dobra, idziemy dalej.
Jeziorko by się przydało takie w miarę duże.
No właśnie wiem, chodź. Ej! Tam jest jakiś ten. Dym z flary.
No.
Szybko. Może to któryś z naszych.
Warto sprawdzić.
Tak, szybko, to masz. Hej, dasz radę, żyjesz? Umarł. Ej, zobacz, to jest siekiera.
Who is Jack Holt? What is he doing here? Puffon didn't any have friends. Chuck. On miał na imię Chuck. A nie, bo ich jest dwóch.
No. Masz tą siekierę?
Mam. Jaką?
Ta siekiera jest.
Wódka.
Jest wbita tutaj. A masz ją, dobra.
No mam. O, ej, mamy płytę drukowaną jakąś.
Dobra, ona się chyba przyda. Zebrałeś też te panele słoneczne?
To. A gdzie one są?
Tutaj stoją.
To zebrałem, bo ich nie widzę.
Dobra.
Ej, tu jest jeszcze trzeci.
Gdzie? O, no faktycznie. Ej, tutaj blisko jest ten znacznik, chodź. Zobacz sobie na mapę, gdzieś to jest blisko znacznik.
No jest, niedaleko.
O, słyszę jak pika.
Może za tą górą.
Słyszę jak pika. Chyba jeszcze do góry. Tutaj nic nie ma.
Przybliż sobie ekran i zobacz, jak wygląda. Jak jest daleko. Chodź za mną.
Poczekaj na mnie.
Co?
Poczekaj na mnie. Chyba jeszcze do góry.
No, przybliż sobie ekran.
O nie.
Jesteśmy.
Spójrz nad siebie.
O kurde.
Poczekaj chwilę. Może go zestrzelę. Poczekaj chwilkę tutaj.
Jezu, ile ja mam wódki. Po co masz go zestrzeliwać? Ej, ja też to chcę mieć sobie na jakiś klawisz.
A ja to podniosłem po prostu. I mam jego nadajnik.
Mieliśmy takie.
Ej, tutaj leży latarka. Tutaj jest, pod jego nogą. Masz ją?
To się nam przyda.
Jak coś, to latarki nie binduj pod przycisk. Wystarczy, że będziesz miał pod L.
Zaczekaj chwilę.
Okej. Bo się, wiesz, ciemno się robi.
Słuchawki mi się rozłączyły, zaczekaj.
Okej.
Już podłączyłem, halo?
No, halo, jestem. Myślę, że tutaj możemy sobie zrobić obóz na noc.
Ale niedaleko mieliśmy... O, dobra.
Gdzie jesteś?
Robię drewno.
A, tam, dobra. Ale po co? Na razie nam i tak się nie przyda.
Na patyki.
A z tego patyki nie wylatują jak coś.
A, no to bez sensu, bo gałęzie ma.
Wiem, ale z krzaków wylatują patyki.
Tu jest całkiem sporo. I taką beczkę.
Ej, jest auto!
I...
Golfik.
No dwa. Dwa są.
Zobacz. Siadasz?
Ludzkich amunicji. Idę, idę.
Kelvin siadł, to siadaj z tyłu.
Pójdę na... Spoko.
Usiadłeś?
Usiadłem, no.
Ale to jedziemy. Ej, tu jest coś po lewej. Nie! Dzikusy! Szybko, uciekamy stąd.
Czekaj, odjeżdżaj. O Jezu, ile ich tam było na tym zbiorowisku. Nie wiem, jak to nazwać.
Wioska.
No, na ich wiosce.
Dołóż tutaj patyki. Patyki zwykłe. Na razie są niepotrzebne deski. Spam po prostu.
Nie
Patrz i ucz się. Jak już rzucisz, to podnoś. Jeden mnie atakuje.
Kuźde.
O kurde, ty uważaj na niego. Bierz go! Uważaj!
Bo idzie ten gigant wielki.
Przebiję mu nogę. Nie, nie trafiłem. O kurde.
Kurde, co on robi? On go zaraz zje.
Teraz! Dobrze!
Jest. A.
Zabić go!
Podnieś mnie szybko.
Czekaj! Bo mnie atakują.
Szybko podnieś mnie, bo mi zaraz czaszka do pełni się naładuje.
Już cię podnoszę.
Oj.
Widzisz go, już nie żyje.
Już to dzięki.
Ej, chciałbyś mieć ten dom na wodzie?
Nie.
Nie?
Zrobilibyśmy taki wielki fortecę wielką.
Czy nie chcesz na wodzie?
Nie. Fortecę to by było fajne. Ej, coś mi się stanie, jak idę na gorące źródła?
Nie, chyba nie. Chyba że skoczysz z wysokości. Mam do ciebie prośbę. Miałeś tego. Polować.
Ja?
No weź poluj na jakieś zwierzęta, utu czy sarny na przykład.
Ale nie mam dzidy, nic.
Masz? No a dzidy dużo tego nie zadają.
Ale nie mam niczego. A one mi uciekną tak to. Czym mogę ich atakować?
Sarny?
No.
No to nie, no to na szopy zapoluj. Spróbuj zapolować na szopa pracza, bo szopów jest dużo akurat.
Chyba się nie... Mam się odrodzić?
Nie.
Czy sobie ich zabijesz? O, dobra. Dobra, polujemy na... Nie powiem na kogo.
Uwaga!
No. Ja nie mogę, no. Sprawdzałem coś w inwentarzu. Ja już trzeci raz umarłem na tym filmie.
Nie. Zginąłem.
Ty nie, ty mały. O, nie.
Czekaj, podniosę cię, podniosę cię.
Już za późno niestety. Przytrzymałem. Ja nie mogę. Ciężka ta gra. W sumie. Nawet. Ej, da się fowa zwiększyć?
Czyli?
Oddalenie kamery, w sensie, żebym więcej widział.
Nie.
A, szkoda. Minęły już wszystkie?
Nie, tutaj gdzieś jeszcze biegają.
Plecak wziąć. Gdzie mam plecak?
Gdzieś powinien leżeć.
O. Jezu, ale z nimi walczyć to naprawdę, chłopie, ciężko.
Wow!
Ja muszę się...
Dobra widzowie, na razie będziemy się żegnać. Mam nadzieję, że film wam się podobał.
No dobra.
Zostawcie łapkę w górę. My się z wami żegnamy. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!